Cześć, ja jestem MARIOKIKOS i zapraszam was na Farming Simulator 22. Wiecie, co ja zrobiłem? Nagrałem wam odcinek z tego pola, co ostatnio mówiłem w odcinku, że sobie je skosimy i ten. No i zacząłem nagrywać. Kosiłem. No i tak sobie zapisałem ten filmik, że mi się nie zapisał. Tutaj wykosiłem. Sorry, że to tak wyszło. No już nie będę ten. Co ja tu poradzę? No, szkoda gadać. Tu wykoszone jest. Tutaj wziąłem pożyczkę i zakupiłem ten silos, co mówiłem, że sobie go postawimy. No i pierwsze plony są. Mamy tej kukurydzy 6818, jak dobrze widzę. I sorgo, co ostatnio też kosiliśmy. 3897. Widzicie, tutaj przyczepa stoi. Tutaj postawiłem tylko bizona. Ten silos ma od razu wiatę też. No sorki, że to tak wyszło. Jestem zły na to. Tyle czasu to kosiłem i ten i... Aj. Moja wina i was przepraszam. Już nie będę nagrywał, bo tu już jest trochę późno z koszenia, ale na następnym odcinku już takiej gapy nie zrobię, jakiej popełniłem dzisiaj. Wziąłem misję u rolników. Będziemy mieli tutaj na polu 11 do skoszenia słonecznik.
A na polu numer 7 będziemy mieli kukurydzę. Nie, nacisłem ten share. Weszłem tam, ale nie wiem, czemu mi to nie zapisało. No, szkoda gadać. Widzicie. Nagrałem i skasowałem, nie wiem. Nie wiem, co ja zrobiłem w ogóle. Dobra, to ja was zachęcam do oglądania moich pozostałych filmikach. Dzisiaj nagrałem filmik na Bantinkowie. Tam będziemy na nowych maszynach grać. A na kolonii będziemy grać na starych maszynach. Mam nadzieję, że w końcu może się pojawią te Ursusy i te Zetory. Bo to wielka klapa jest, że nie ma starszych maszyn typu tych marek. No widzicie, skosiłem to. Nie wiem, czemu tu mi się nie chciało to zapisać. Pierwszy raz się spotkałem z takim czymś. Tu mamy słonecznik. Nie wiem, po ile te pole by było. 14 502. Wiecie co? Wezmę, zakupię. Biorę bizona i koszę to.
Skoszę to, bo to jest małe pole. Mówię, nie wiem, jak to się stało, że mi to nie zapisało. A sobie wykosimy to. A ciemno tu jest. No chociaż będziemy mieli ten słonecznik. Nie, tyle mówienia. Dobra. Jedziemy. Będziemy mieli więcej pól, to będziemy mieli więcej pracy. Mam nadzieję, że teraz mi zapiszę to. To małe pole to lepiej chyba tak wzdłuż pojechać. Będzie szybciej i żeby was nie męczyć też. No zlamiłem to. Po prostu zlamiłem.
Głośny ten bizon i powolny. Jak mówiłem, na następnym odcinku będziemy mieli misję u rolników, to będziemy mieli też do skoszenia tą słonecznik i kukurydzę. Już takie gapy już nie odwalę, jak dzisiaj. Widzicie sami, że nagrywałem, bo jest skoszone, nie? Ale każdy popełnia błędy tam. Nie będziemy na to patrzeć. Skosimy sobie te pole i będzie odcinek. Taki plan, no, taki plan awaryjny. O. <laughs> Ja jeszcze po nocy nie kosiłem. No i dobra. No, z takiego pola tyle wyszło. Takie małe pole. No tutaj jeszcze jest. No. No i dobra. Ja sobie to później wysypię. Albo zostawię to.
No. No widzicie, jak tu zlamiłem dzisiaj. Dobra, to ja was zachęcam do oglądania moich filmików. Filmy będą w niedzielę. Pierwszy będzie na Bartnikowie rano. Drugi będzie na mapie kolonii pod wieczorem, po południu. Zachęcam do polubienia moich filmów, oglądania ich. Zostawcie coś po sobie, łapki w górę. Ja już was nie męczę, ten wakacyjny czas. Trzymajcie się. Bezpiecznych tych wakacji. I to tyle. To na razie, cześć. Do zobaczenia wkrótce.